O tym, w jaki sposób Słońce oddziałuje na nasz klimat. Było tam zestawienie obrazujące to z jednej strony, w jaki sposób wzrastała temperatura na Ziemi przez ostatnich 150 lat, a z drugiej strony, jak przez ten czas kształtowała się aktywność Słońca. Okazuje się, że te dwie rzeczy nie mają ze sobą nic wspólnego i dopiero kiedy do tego modelu teoretycznego dodamy działalność człowieka, otrzymujemy to, że teoria zgadza się z praktyką.
Czyli nie było na przykład epoki kredy, gdzie rosły ogromne paprocie, była ogromna temperatura. Nie było, proszę pana, okresu zlodowaceń? Tego wszystkiego nie było, pańskim zdaniem?
Wszystkie te zmiany, o których pan mówi, zachodziły w skali czasu geologicznego, kiedy i rośliny, i istniejące wtedy zwierzęta mogły się przystosować do tych zmian. My te zmiany wprowadzamy w ciągu 50-100 lat i Ziemia, mam na myśli całą biosferę, nie ma czasu na przystosowanie się do nowych warunków.
Panowie, pozwolicie, że zachęcę widzów do wyrażania opinii na temat, o którym mówimy.
Zmiana temperatury o 5 stopni.
Ocieplenie globalne winą człowieka, czy też, tak jak mówi pan Łukasz, czy też nie? Czy to jest już prawo natury, tak jak mówi pan Janusz? Państwo możecie decydować, wyrażać swoje opinie. Numer do naszej stacji na dole waszych ekranów. Czekamy na opinie i komentarze. No właśnie, panowie, a czekając zadam wam pytanie. A nie, nie czekam i nie zadaję pytania, bo jest z nami pan Jerzy. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry panom.
I słuchamy, panie Jerzy.
Chciałem zwrócić uwagę na troszkę niekonsekwencję pana Korwina-Mikke. Jeżeli chodzi o pływające lody, to oczywiście ma rację, kwestia wyporu i tak dalej. Natomiast jeżeli będzie miał górę lodową, a nie lód pływający i zetnie, załóżmy tą teoretycznie górę lodową do poziomu morza i roztopi, to woda się nie podniesie, panie Korwinie? Niech pan załatwi swoje odpowie.
Ale ja nie będę... Ale kto spycha te góry lodowe?
Dziękuję ślicznie.
Panie Januszu.
Więc jeszcze raz mówię, lodowce Antarktydy mają temperaturę minus 40 średnio, bywa i gorzej, i po ogrzaniu na to te potworne 5 stopni do minus 35 żaden kawałek tego lodu się nie roztopi. Jest to bzdura. No. Poza tym jeszcze raz mówię, no mamy doświadczenia, no nic jeszcze nas nie zalało w różnych okresach, czy były ocieplenia, czy oziębienia i tyle, no. To w ogóle szkoda mówić, no dyskusje z tymi panami są trudne, bo wygadują kompletne bzdury i człowiek musi tłumaczyć, że 2 razy 2 jest 4, no. Przepraszam, no. Ja wiem, że o coś tu chodzi. Tu chodzi o grube pieniądze. Greenpeace bierze pieniądze, znaczy Greenpeace to ja nie wiem, ale Polscy Zieloni na przykład za to, żeby odstąpią od blokowania autostrady, biorą 100 tysięcy dolarów, 200 tysięcy dolarów, prawda? I wtedy już można budować.
Kiedy pan słyszał o takim przykładzie?
O, <laughs> co najmniej 3 razy słyszałem. W Warszawie również.
No to proszę podać przykłady.
W Warszawie również. Podam panu stosownie, bo w tej chwili, wie pan, <laughs> nie pamiętam, ale takie są numery tych zielonych.
Ale kto płaci zielonym za odstępowanie?
No jak to? Przedsiębiorstwa płacą <laughs> za to, że mogły budować spokojnie. No.
Jest to sprawdzone, panie Januszu, bo to dość poważne oskarżenia.
To jest, tak, to jest to banda złodziei i tyle, no. Banda złodziei u góry, a u dołu są idioci, którzy w to wierzą, przybywają się do drzew, Naiwni młodzi ludzie, którzy wierzą tym złodziejom w górę.
Może nie obrażajmy idei. Można z tym dyskutować, ale nie obrażać, panie Łukaszu.
Nie, nie, no przepraszam bardzo. Jeżeli ktoś chce mnie okraść z 6 bilionów dolarów, to jest to nie złodziej, tylko bandyta, bo on chce wziąć te pieniądze pod przymusem ode mnie, prawda? Złodziej kradnie tak, żebym nie widział. A ci ludzie chcą nałożyć na mnie podatek i żebym ja, to jest człowiek, który pod przymusem bierze na mnie pieniądze, chce ukraść 10% z tego, to jest bandyta, a nie złodziej. Ja bardzo przepraszam, że użyłem słowa złodziej. Obraziłem porządnych złodziei. To są bandyci.
Ciężko?
Zaczynam się zastanawiać, czy nie czeka na mnie policja, która wezwana przez pana Janusza.
No to słuchamy.
Powinna się wami zająć, z całą pewnością. I zajmie się wkrótce.
Ale wkrótce się zajmie.
Znaczy nie panem oczywiście, tylko tym gorem i innymi idiotami.
Dobrze. Panie Januszu, dajmy szansę panu Łukaszowi.
No, zobaczymy. Rok temu nasi aktywiści wspięli się na komin elektrowni Bełchatów. I w przyszłym tygodniu czeka ich proces. Zobaczymy, jaki będzie wynik sądu. <laughs> Poprzedni był uniewinniający.
Oni się wspinają na komin elektrowni. A po co się wspięli na komin elektrowni Bełchatów, przepraszam?
W celu pokojowego protestu. Tak samo jak każdy w tym kraju, także i my mamy prawo protestować. Natomiast cóż mogę odpowiedzieć na pana zarzuty? No chyba niewiele. Rzadko zdarza się, że ktoś nazywa mnie bandytą albo terrorystą, bo no, co by nie było, sam również biorę udział w akcjach Greenpeace'u. Nie jest tak, że pracuję tam tylko w biurze przed laptopem. Tego nie będę komentował. Natomiast to, co pan mówi o globalnym ociepleniu lub jego braku, o wyspach, które nas zalewają, o wodach, które nas zalewają w tej chwili. Nie trzeba sięgać daleko. Już w tej chwili małe wyspiarskie państwa na Pacyfiku znikają pod powierzchnią wody.
A które znikło konkretnie?
I już w tej chwili, słucham, Kiribati.
Które znikło? Gdzie znikło?
Jest w tej chwili na krok od zniknięcia. Wyspy położone zaledwie kilka metrów nad powierzchnią Pacyfiku.
Ale Nauru znika, ponieważ wyczerpali wszystkie pokłady torfu, tam sprzedawali, czy tam fosfatów, przepraszam.
<laughs> Na Kiribati, proszę pana, nie ma pokładów torf. Tak samo nie ma też gór lodowych, które miałyby temperaturę minus 40 stopni.
No właśnie, no i co?
Przynajmniej na Antarktydzie.
No i co, zniknęło państwo Kiribati?
Znika pomału. Myślę, że już w tej chwili rząd Australii obiecał przyjąć uchodźców klimatycznych z tego państwa.
No nie, no. A, obiecał przyjąć, tak ja wiem.
Uchodźcy klimatyczni to nowy termin.
Można dostać zgodę na imigrację do Australii pod tym pretekstem. Świetny pomysł. Również Malediwy piszą rozpaczliwe wnioski.
Panie Januszu, dlaczego pan się dopatruje wszędzie jakiegoś spisku?
<laughs> No bo ludzie są cwaniacy. Jeżeli można dostać pieniądze z niczego, to teraz na przykład General Motors zauważył, że dają pieniądze, General Motors żąda 14 miliardów do dopłaty. No jak dają za darmo i idioci płacą, to trzeba brać oczywiście.
Ale jeszcze i Ford, i Chrysler.
No oczywiście, natychmiast.
<laughs> No dobrze.
No niby dlaczego banki miały dostać 800 miliardów, a oni nie? <laughs> Nie rozumiem.
No teraz pan Stanisław z Łodzi. Dzień dobry, panie Stanisławie.
Dzień dobry.
Proszę trochę przyciszyć telewizor, będzie nam łatwiej rozmawiać i słuchamy pana komentarza.
Dzień dobry. No, chciałem skomentować to naiwne doświadczenie z lodem pana Korwina-Mikke.
Słuchamy.
Proszę pana, no przecież to jest podstawowe zasady fizyki. Dlaczego miałaby się objętość zmienić po rozpuszczeniu tych kostek lodu? Niech pan najpierw naczynie napełni, a potem wrzuci te kostki lodu, to i może się w ten czas nie wyleje. Zdaniem pana to chyba by się nie przelało to naczynie. Także trochę nie nabierać ludzi, którzy nie znają fizyki, na takie tanie i eksperymenty. Dziękuję.
Dziękujemy.
Proszę pana, ja naprawdę słyszałem i wszyscy czytali, można zajrzeć do dowolnej gazety, jaka to będzie tragedia dla ludzkości, jak się roztopią lody Oceanu Lodowatego Północnego. No i co? No, podobno się już roztopią. Nawiasem mówiąc, słyszałem, że Niemcy budują w tej chwili największy lodołamacz na świecie i ma pływać po Morzu Północnym, więc ja nie, po Oceanie Lodowatym, więc ja nie, to będą te lody, czy nie będą te lody, bo...
Panie Januszu, nie jestem specjalistą od lodołamaczy, ani tym bardziej od gór lodowych. Natomiast chciałbym, żeby pan wiedział, dlaczego ja sam na przykład biorę udział w tej kampanii.
Ale roztopią się, czy nie roztopią się te lody?
Tak jakby osobiście i personalnie. Otóż modele teoretyczne opracowane przez klimatologów zaczynają w tej chwili pomału zgadzać się z tym, co obserwujemy przez większość.
Przez niektórych klimatologów. <laughs> Jak dają pieniądze.
Proszę mi dać dokończyć.
Momencik, panie Januszu.
I jakby nie ma powodu, aby nie ufać właściwie tysiącom naukowców na terenie, na całym świecie. To, co usłyszałem na temat zmian klimatu, jest w pewien sposób zastraszające na dalszym etapie. Czy wie pan na przykład, że jeżeli temperatura na całym globie, mówię o przeciętnej, nie mówię o Grenlandii czy Antarktydzie, ale przeciętna temperatura na całym globie podniesie się o 3 stopnie, w sumie nie tak wiele, 18 a 21 stopni to nie taka duża różnica. To to, co w tej chwili jest suche, stanie się tak bardzo suche, że połowa ludzkości, ponad 3 miliardy ludzi, zostaną pozbawione dostępu do wody pitnej.
Przed chwilą pan tłumaczył, że nas zaleje. A teraz pan twierdzi, że będzie sucho. No niech się zdecyduje.
<laughs> Ja nie mówiłem, że nas zaleje.
Jak to? No?
Klimat...
Ma nas zalać.
Panie Januszu, trochę powagi. Zmiana klimatu nie polega na zalewaniu albo na osuszaniu. Zmiany klimatu nie są tak przewidywalne, jak mógłby to sobie myśleć siedmiolatek w szkole podstawowej. To, co suche, staje się jeszcze bardziej suche. To, co mokre, staje się coraz jeszcze bardziej mokre. Tam, gdzie występował klimat umiarkowany, zaczynają się na przemian susze i powodzie. Zjawiska, które obserwujemy w atmosferze, zostają te same, tylko że zwiększają się wielokrotnie. I Polska również będzie tego doświadczać. Już w tej chwili w centralnej Polsce mamy do czynienia z deficytem wody w rolnictwie. Już w tej chwili polscy rolnicy zaczynają ponosić straty z powodu powolnych, ale jednak regularnych zmian klimatu. Dlatego, że wody w centralnej Polsce, w województwie łódzkim czy wielkopolskim, jest coraz mniej. Czy możemy sobie pozwolić na dalsze straty tego typu?
Dobrze, panowie, i tutaj postawimy kropkę. Zaproszę państwa na krótką przerwę, wracamy tuż po reklamach.
Zdrowej żywności.
Janusz Korwin-Mikke, który się zarzeka, że żadnej zdrowej żywności do ust nie przyjmuje, i pan Łukasz Supergan z Greenpeace, który z pewnością odżywia się tylko zdrową żywnością. To moi dzisiejsi goście. Nie o żywności mówimy, a o zmianach klimatycznych. Dość poważna dyskusja nam się tutaj wytworzyła. Panowie mają zdecydowanie odmienne zdanie. Panie Januszu, pan się chciał ustosunkować do wypowiedzi pana Łukasza.
To znaczy, oczywiście, no, ja przede wszystkim chcę zacząć od tego, że pan ma oczywiście rację, zmiany klimatyczne będą. I to bardzo poważne zmiany klimatyczne. Zmiana o 3, ja myślę, że będzie nawet więcej niż 5 stopni. Pan myśli o 3, myślę, że będzie więcej niż 5 stopni zmiany w wyniku tego. Ale to jest bardzo dobrze, ja lubię ciepło. Pomyślcie państwo, że na przykład jeszcze jak byłem w pana wieku, to na zimę nikt nie budował nigdy. Dzisiaj przez prawie całą zimę się buduje. Wie pan, ile to jest roboty? To się o 1/4 skraca cykl inwestycyjny. To, że bezrobocie spada, to dzięki właśnie temu, że jest ocieplenie.